No witam ponownie. Dzisiaj zajmiemy się placem ćwiczebnym. Plac ćwiczebny jest nam potrzebny do wielu, wielu rzeczy. Głównie jest dobrym źródłem diamentów. Jednak aby zdobywać te diamenty co określony czas, czyli co 3 godziny, musimy się trochę napocić, czyli zdobyć odpowiednią pozycję na tym placu ćwiczebnym, nie? Zacznijmy jednak od lewego górnego rogu, gdzie widzimy błogosławieństwo. Dowódcy gracza będą od czasu do czasu otrzymywali błogosławieństwo lub efekty negatywne. Czyli to błogosławieństwo, które tu się pojawia, wpływa na nasze wyniki na placu bitewnym, nie? Dozwolony jest wyłącznie tryb automatyczny na tym placu bitewnym, więc tutaj raczej nie poszalejemy, nie powalczymy zbytnio spektakularnie. Żeby zdobyć wyższą rangę, czyli punkty na tym placu, musimy pokonać wroga z wyższą rangą, aby przejąć jego rangę, nie? Czyli tutaj nam się pojawiają już przeciwnicy, którzy mają wyższą pozycję. Widzicie te cyferki pod nimi, to ja mam rangę 190, tu ma 185, 179, 168, 147, nie? Każdego dnia, u mnie to na przykład jest o pierwszej w nocy, otrzymujemy 5 prób darmowych do walki, czyli możemy podjąć 5 potyczek, nie? Jeżeli chcemy walczyć więcej, musimy za każde kolejne 5 prób zapłacić diamentami, nie? Więc no, przydaje się to, głównie jeżeli chcecie naprawdę szybko uzyskać rangę i wiecie, że macie mocnych dowódców i uda wam się to zrobić bardzo szybko. A też czasami w niektórych eventach, jak na przykład mobilizacja przymierza, możecie wybrać zadanie, gdzie za ileś tam punktów musicie pokonać przykładowo albo wykonać 10 prób na placu ćwiczebnym. Plus też w wielu innych eventach te próby też są liczone. Nie zawsze te próby muszą być zwycięskie, więc wystarczy, że je po prostu wykonacie. No bo uwierzcie mi, że rozstawienie tutaj dowódców jest ważne, ale czasami mając nawet lepszych dowódców możecie przegrać starcie, gdyż ktoś miał lepsze bonusy bądź jego rozstawienie było skuteczniejsze.
Raz w tygodniu, w zależności od naszej pozycji, czyli od naszej obecnej rangi, możemy otrzymywać nagrodę w postaci większej ilości diamentów niż ta co 3 godziny. Nie? Tutaj oczywiście ta nagroda, czyli w moim przypadku 105 diamentów co 3 godziny, ona się kumuluje. Czyli jeśli nie odbiorę jej po 3 godzinach, to ona po prostu skumulowane nagrody się pojawią i mogę je odebrać w późniejszym terminie. Nie? Więc ja sobie odbiorę teraz to skumulowane. Wpadło nam, teraz widzę, że do następnego odbioru mamy 2 godziny 27 minut. Tu jest też raz na tydzień ta nagroda specjalna, nie? Czyli w zależności od naszej rangi możemy odebrać nagrodę za rozmieszczenie, czyli ja tutaj mam obecnie przy mojej randze 525 diamentów co 7 dni. Tutaj widzę, kiedy będzie ta nagroda do odebrania. Co dalej? No spróbujmy, mamy 5 prób. <clears throat> Spróbujmy podejrzeć, co tutaj ma pani. Tutaj. To mogę przegrać akurat to starcie, bo jak widzicie, Chrisa ma bardzo dobrze ulepszonego. Chociaż tutaj Gorela mam dość silniejszego. Tutaj dobra, wystawiamy włóczników na koni, koni na piechotę i piechotę na włóczników. Spróbujmy. Szybko, spróbujmy najpierw szybką walkę. Widzicie? Pomimo tego, że miała dowódcę o wiele wyższego jednego, przegrała starcie. Ja mówię przegrała, bo akurat ten główny awatar czy lord jest kobietą, nie? Więc możemy tutaj przejść do szczegółów obrażeń. Widać dość wyższe obrażenia zadawałem, więc wygrałem. Wyjdźmy. Widzicie? Ranga ze 190 zwiększyła się do 147, gdyż pokonałem znacznie silniejszego przeciwnika. No powiedzmy, że silniejszy. Skoro go pokonałem, to musiał pokonać kilku innych słabszych. Tutaj mamy ogólną ocenę, nie? Którą zyskuję w miarę zdobywania. Ta ogólna ocena wpływa na moją rangę. Tutaj jest akurat członek mojego przymierza, jest na pierwszym miejscu, czyli jest mistrzem placu ćwiczebnego, nie? To się oczywiście zmienia co jakiś czas. Więc tutaj jeżeli na przykład nie posprawdzamy sobie wszystkich przeciwników i uznamy, że są za silni, możemy sobie zmienić co 10 sekund, odświeżyć liczbę przeciwników. Rodzaj, nie? <clears throat> Zobaczmy sobie teraz tak. Kliknijmy sobie znowu na jednego bohatera.
Tutaj nam coś nie gra, bo... Czyli możemy na przykład... On ma same koniki wystawione, więc albo zmienię to, albo zostawię tak jak jest. Tutaj w sumie ten jego Robb Stark nie jest na wysokim poziomie. Dajmy battle tym razem, nie dajemy szybkiego starcia, żeby zobaczyć, jak to wygląda już realnie. Tutaj widzicie, nie mamy możliwości przyspieszenia czy automatycznej walki. Nie? No po prostu sobie idą i się biją. Ja generalnie wolę szybkie walki, bo jakoś to jest moim zdaniem trochę strata czasu. Nie? No na razie widać, że straci więcej niż ja, więc mam szansę na wygraną, nie? Jest różnica 20%, więc prawdopodobnie wygram to starcie. Dlatego mówię, że nie zawsze patrzcie na ustawienia. Jeśli to jest nawet silniejszy przeciwnik, to możecie mieć większe szanse i tak, i tak. O, tu widzę, się uzdrawia nawet. No. No i Robb Stark prawie padł. A nie, o uzdrowienia i poszło. 33%, no więc ewidentnie wygram to. To mogę prawdopodobnie pominąć resztę walki, więc to zróbmy. Jak widzicie, mam lepsze statystyki. Widzę, Melisandra zdobyła więcej expa. Tutaj mamy PD Lorda. Dajemy opuść. <coughs> Przepraszam. Już, moja ranga jest 120. Zwiększyła się. Już zdobywam 120 diamentów. Co 3 godziny. Bierzmy znowu najsilniejszego. Teraz tak mamy. Tutaj znowu jest podobna sytuacja, że to pasuje, to pasuje, to nie. Róbmy szybkie starcie i wygraliśmy. Zostało nam jeszcze tylko dwie próby, a ranga już jest 93. Spróbujmy Lord JT z mojego przymierza. Czy da radę mnie pokonać? To możemy akurat zrobić tak, że już mamy dobre ustawienie, bo włóczników dajemy naprzeciwko koni i jedziemy. Udało się. No tutaj już jak widzicie prawie, prawie mogłem przegrać. No ale już mamy rangę 67. 140 diamentów co 3 godziny. Pamiętajcie, że zmienia się też nagroda tygodniowa, czyli plus 700 diamentów co 7 dni.
Jedziemy dalej. Tutaj już całkiem jest jakieś ustawienie nie bardzo, więc zmieńmy to tak, zmienimy tak i mamy idealnie. Możemy to przegrać, ale wygraliśmy. Dobra. Czyli już nie mamy prób, ale mamy 39 rangę, co daje nam 170 diamentów co 3 godziny, a to nam daje 8 razy 170 diamentów, to jest 800, jakieś 1300 diamentów, plus minus, nie? I co tygodniowo <clears throat> 850 diamentów. Oczywiście ta ranga mi spadnie, nie ukrywajmy tego, bo też inni biorą udział w tych próbach. Tutaj oczywiście możemy, tak jak mówiłem, kupić dodatkowe 5 prób za 250 diamentów, ale no nie jest mi to do niczego na razie potrzebne, chyba że wykonywałbym jakiś event czy coś. Możemy sobie dodatkowo podejrzeć rankingi, czyli mamy tutaj najlepszego, a nasza bieżąca ranga to jest 39. Raporty z walki, czyli zarówno te walki, które możemy sobie obejrzeć, które wykonaliśmy my, jak i ktoś nas zaatakował. Czyli tutaj mamy porażkę, porażkę, ktoś nas zaatakował. I wtedy nam ranga spada. Dodatkowo spotkacie się w grze z zadaniami, w których macie ustawić bohaterów co najmniej przykładowo trzech z błogosławieństwem, nie? Więc tutaj chodzi bardziej o to, że w formacji obronnej, mamy dwie formacje obronną i ofensywną, musicie umieścić tych trzech bohaterów, którzy mają to błogosławieństwo. Czyli przykładowo widzicie tutaj na obrazku Gorela jest taki znaczek, nie? Więc jeżeli go umieścimy o tutaj, tak samo tutaj Arslan ma też to błogosławieństwo, więc mamy już dwóch bohaterów z tym błogosławieństwem, nie? W zadaniu zazwyczaj jest chyba dwóch, a później trzech, więc trzeba poszukać. Na przykład mamy tutaj Warysa. Warys też ma to błogosławieństwo. Jeżeli umieścimy go już tutaj, to mamy już trzech bohaterów w ustawieniu z błogosławieństwem, nie? Zmieńmy sobie trochę tą formację, bo dawno jej nie zmieniałem, a tutaj wykorzystują moje lenistwo. Ustawmy sobie najlepszych bohaterów. Tam dowódców, nie? No ale generalnie wiecie, o co chodzi. Dobrze, i teraz po ustawieniu tych dowódców dajmy potwierdź. I tu już formację obronną mamy ustawioną. Możemy też ustawić formację ofensywną, czyli tą, którą ja grałem.
Możemy zmieniać dowolnie. To będzie przydatne przy szybkich starciach. Tak samo dajemy tam potwierdź i można spokojnie grać. No tak naprawdę tutaj odnośnie placu ćwiczebnego to wszystko, co można było powiedzieć. Więc generalnie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.